To jedyny chyba kraj na świecie, gdzie jest tylko 10% osób, które tam mają obywatelstwo i 90% osób, które przyjechały z innych krajów, czyli tak zwanych ekspatów. I może dzięki temu żyje się tak bardzo dobrze, dlatego że z jednej strony te osoby, które przyjeżdżają, są przyjmowane z otwartymi rękami, a osoby, które mogą zaoferować swój talent, ciężką pracę, zaangażowanie, są nie tylko dobrze wynagradzane, ale przede wszystkim bardzo dobrze traktowane. Ja, tak jak wspomniałaś, Małgosiu, pracowałam już w Malezji, w Singapurze, w Stanach Zjednoczonych, teraz pracuję oczywiście w Polsce, <laughs> a teraz pracuję w Emiratach, ale nie tylko w Emiratach, bo również w Arabii Saudyjskiej, w Kuwejcie i w kilku innych krajach tutaj z regionu. I zawsze powtarzam, że w żadnych z tych krajów, w których nie pracowałam, nie spotkałam się z tak wielkim szacunkiem i tak pozytywnym odbiorem, jak właśnie w Emiratach Arabskich, pomimo tego, że jestem kobietą, blondynką <laughs> i pochodzę z Polski i mam do czynienia głównie z mężczyznami. Także bardzo, bardzo sobie to cenię i dlatego to, co widziałam na wystawie, tak bardzo mnie pozytywnie nastawiło, ponieważ było tak bardzo spójne z tym, co widzę, czuję i przeżywam na co dzień.